Idź, idź, nie, idźmy.
Gdzie?
Idź nie ty, idźmy ty.
My dalej.
Co to było? Słyszałeś to? Ktoś je chipsy. Daj chipsa, podziel się. Ja już wbijam. O. Zobacz co mam, butelki. Będziemy pijakami.
Fajnie, że masz butel.
O, drugie butelki. O, metalowy metal. Co tam mam roczesz?
Kurde. Trzy miny lądowe.
Jak to, jak to przymkniesz drogowo? Wow, mina.
Trzy.
Trzy miny ląd lądowe, a. To uważaj na nie, chodź. Weź butlę i idziemy.
Jaki?
Nie tak dużo, ale zawsze coś. To się liczy. <laughs> Jak się przecisnął. Tysiąclecia. Uff. trzysta osiemdziesiąt osiem? Albo czterysta. A może nie.
To to jest to samo?
Tak, czekam na, czekam na latarki. Chodź ze mną. Poczekaj. Weź to. I lećmy.
No.
trzy, dwa, jeden. Uważaj, jest mina na lewo. Jest mina na lewo. Nie podchodź. O! Ej, znalazłem coś strasznego.
O, tam są butelki. Przecisnę się przez to, nie idź ze mną, nie idź za mną.
A ja chcę.
Dobra, to weź te butelki, tylko uważaj. Uważaj bardzo.
Druga.
Jaka, jaka wróżba?
Druga.
Druga butelka czy druga mina?
Druga mina lądowa była
Ja mam plastikowe dwie ryby, ale już mi się nie mieszczą. Ło, weź tą rybę z magazynu tam, przestraszyłem się ciebie. Tam w magazynie jest. Pójdziesz prosto i tam jest w magazynie ryba, poskanuj. Yy, reszta filmu niestety się nie nagrała, ale yy, mogę wytłumaczyć więcej, co się stało w tym, w te ostatnie kilka minut filmu. Yy, już tam, jak wróciłem tam z powrotem do budynku, to nic tam więcej nie było, więc yy, poszliśmy do statku, wylecieliśmy. Poszliśmy sprzedać itemy do, do, do budynku firmy. Nie wiem, jak to się nazywa. I, po, i poszliśmy... I wylecieliśmy ze statku i tak na koniec odcinku to był. Nic więcej się nie stało. Chyba nic więcej nie kupiliśmy. Nie wiem.